Szczęść Boże. Witam bardzo serdecznie. Ewangelia, którą dzisiaj Kościół daje nam do rozważenia, jest kontynuacją tego, co było czytane wczoraj i tak należy czytać ten dzisiejszy fragment jako ciągłość z wczorajszym. I wczoraj słyszeliśmy o tym, jak Jezus uzdrowił człowieka, który chorował już trzydzieści osiem lat. Jezus uzdrawia człowieka sparaliżowanego, co więcej, mówi mu: weź swoje łoże i idź do domu. Ale na nieszczęście dla Jezusa tego dnia był szabat i to najbardziej wzburzyło Żydów. I wchodzimy właśnie z dzisiejszą Ewangelią w ten moment, kiedy Żydzi są bardzo wzburzeni. I czytamy tak. Żydzi prześladowali Jezusa, ponieważ uzdrowił w szabat. Lecz Jezus im odpowiedział: Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam. Dlatego więc usiłowali Żydzi tym bardziej go zabić, bo nie tylko nie zachował szabatu, ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Bogu. Więc z tego fragmentu wynika, że są tak naprawdę dwa powody, dla których faryzeusze są wściekli i chcą zabić Jezusa. Po pierwsze, dlatego, że Jezus uzdrowił w szabat. Przepisy szabatowe mówią jasno: nie możesz tego dnia nic czynić, nie możesz tego dnia nic robić, a Jezus uzdrowił. Ale jeśli tak naprawdę wgryziemy się w tą sytuację i wejdziemy głęboko w sposób myślenia Żydów, to odkryjemy, że w ich sercu, w ich umyśle jest zapisany obraz Pana Boga jako bezdusznego prawodawcy, dla którego nie jest ważne to, czy robisz coś z miłości, czy robisz coś dobrego, ale dla którego ważne jest to, żebyś zachował przepis prawa. Dlatego się Żydzi oburzyli, bo Jezus nie zachował przepisów prawa, a dla nich Bóg był kimś, komu należy się bezwzględne posłuszeństwo i bezwzględne wypełnianie litery prawa. I jeżeli nie zachowujesz prawa, to chociażbyś był Matką Teresą z Kalkuty, nic ci nie pomoże. Więc w ich sercu, w ich głowie jest zapisany taki obraz Pana Boga, bezduszny prawodawca, któremu masz być bezwzględnie posłuszny. Jak nie, to należy cię zabić, należy cię usunąć.
I drugi powód, dla którego Żydzi są bardzo wzburzeni, to fakt, że Jezus Boga nazywa swoim Ojcem i przez to czyni się równym Bogu. To ciekawe, bo każdy z nas codziennie Boga nazywa swoim Ojcem. Jezus, zwracając się do Pana Boga, jeszcze używał takiego wyjątkowego słowa, mówiliśmy już o tym, Abba, tatusiu. To znaczy mówił w ten sposób, że Bóg jest kimś bardzo bliskim dla Niego, kimś, z kim On ma bardzo zażyłą relację. Tymczasem możemy się domyślać, że w mentalności Żydów Bóg jest kimś, kto jest absolutnie odległy, absolutnie nie, nieosiągalny. Jest święty, wszechwładny, panujący, ale na pewno nie jest kochającym, bliskim Ojcem. Więc tak naprawdę problem polega na tym, że zderzają się dwie różne wizje Pana Boga. Z jednej strony jest Bóg Ojciec, którego pokazuje Jezus, Bóg, który kocha człowieka, który lituje się nad człowiekiem, który jest wrażliwy na ludzkie cierpienie, wrażliwy na jakąś ludzką trudną sytuację, chorobę, ból. A z drugiej strony jest obraz Boga, który jest obecny w sercach i w myśleniu Żydów, że Bóg jest bezdusznym prawodawcą, odległym, panującym, wszechwładnym, bezdusznym dyktatorem, któremu albo się podporządkujesz i jesteś wtedy w porządku, albo należy cię wyeliminować. Więc w tym momencie Słowo Boże, które może potraktowaliśmy trochę w sposób uproszczony, bo tutaj należałoby jeszcze głębiej wejść w tą mentalność Żydów i w sposób, w jaki oni rozumieją szabat, w sposób, w jaki rozumieją to, co robi Jezus. Ale chciałbym, byśmy poczuli się zaproszeni dzisiaj do tego, by popatrzeć na swoje serce i popatrzeć, jaki obraz Boga jest we mnie zapisany. Co ja sobie myślę, co ja przeżywam, co ja odczuwam, kiedy myślę Bóg. Czy wtedy bardziej przychodzi mi na myśl słowo prawo, czy też miłość? Czy kiedy myślę o Bogu, bardziej przychodzi mi do głowy słowo sędzia, a może ojciec? Więc to jest jedna z fundamentalnych kwestii, aby zobaczyć, jaki obraz Boga jest zapisany w moim sercu, nie w intelekcie. Nie pytamy tutaj o to, co wiem o Bogu, co wyczytałem z książek, co usłyszałem i co dotarło do moich uszu i do mojego umysłu, ale jakie jest moje doświadczenie Boga, co się we mnie rodzi pod wpływem właśnie tego słowa Bóg. Czy rodzi się uczucie bliskości, otwartości, zaufania, bezpieczeństwa, czy też wręcz przeciwnie, raczej rodzi się chęć jakiegoś zamknięcia, czy ucieczki, czy lęk, czy obawa. To jest bardzo ważne, byśmy przyjrzeli się dzisiaj swojemu sercu w tym kontekście i zobaczyli, jaki obraz Pana Boga noszę w sobie. I bez względu na to, co odkryjesz w swoim sercu, bez względu na to, co tam zobaczysz, to każdego zapraszam dzisiaj do tego, byśmy otworzyli również pierwsze czytanie z księgi proroka Izajasza i byśmy na chwilę zatrzymali się przy ostatnim fragmencie tego czytania. Mówił Syjon: Pan mnie opuścił, Pan o mnie zapomniał. Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o Tobie. Te słowa pokazują nam prawdziwy obraz Pana Boga. Pozostańmy chwilę przy tych słowach, aby mogły one leczyć to, co w naszym obrazie Pana Boga jest zranione i wykrzywione.